Teraz skupiam się na turnieju, a potem pojadę obejrzeć te wszystkie piękne miejsca, powiedziała Iga Świątek na ceremonii losowania turnieju W T A Finals. Przypomnijmy, że wokół turnieju organizowanego w Arabii Saudyjskiej jest wiele kontrowersji. Polka zna już rywalki, z którymi zagra. Już po przyznaniu imprezy Arabii Saudyjskiej, która notorycznie łamie prawa kobiet, w środowisku było wiele kontrowersji. Po ceremonii losowania niecenzuralne słowa cisną się na usta wielu kibiców tenisa. Niestety W T A nie transmitowało gali, a nawet nie podawało na bieżąco wyników losowania. Te jako pierwsze pojawiały się w saudyjskim portalu Afsat, który był obecny na sali i publikował nagrania wykonane telefonem. Również z tego medium dowiedzieliśmy się o wywiadzie Igi Świątek. Cieszymy się, że tu jesteśmy, ludzie są mili i czujemy się zaopiekowani. Atmosfera i miejsce są świetne. W Arabii Saudyjskiej jest wiele wydarzeń, w których muszę uczestniczyć, teraz skupiam się na turnieju, a potem pojadę obejrzeć te wszystkie piękne miejsca, powiedziała zawodniczka na opublikowanym fragmencie przemówienia. Polka zagra w grupie pomarańczowej wraz z Coco Gauff, Jessicą Pegulą i Barborą Krejcikową. Tenisistki zmagania rozpoczną drugiego listopada, a zwyciężczynię turnieju poznamy w kolejną sobotę, dziewiątego listopada. Na relacje z turnieju zapraszamy do przeglądu sportowego Onet. Grupa pomarańczowa, grupa fioletowa.